Siema, znowu ja, Ewcia Marchewcia. Jestem po nagraniu Zniszcz ten dziennik. Przepraszam, ale ta grzywka mnie naprawdę denerwuje i jesteśmy w moim kochanym vlogu. I oczywiście jesteśmy w moim kochanym vlogu i vlog będzie o Violetcie. Tak szaleję za Violettą i to bardzo. No teraz aż tak bardzo nie, ale szalałam. Pierwszy, drugi i trzeci sezon. Teraz w trzecim sezonie trochę już przestałam. Jak miał nadejść trzeci sezon, to tak bardzo chciałam, żeby nadszedł, no ale już tak mi się znudziło, jak ludzie piszą stop z graci, stop z Chica Vampiro. Ja lubię Graci albo Czernicę Emmę, albo Chikę Vampiro i oni mają to skasować. Żeby była Violetta. Niech sobie nie żartują, już wolę skasować Violettę niż te seriale. A więc tak. Violetta, każdy ją pewnie zna. Jest pierwszy sezon, drugi sezon, trzeci sezon. W każdym sezonie chłopaki się o nią biją na linii. A więc w pierwszym sezonie oczywiście jest Thomas i Leon. Leon jest najlepszy, Thomas nie przepadam za nim za bardzo. Ale jakbyście zobaczyli moje rzeczy z Violetty. W Polsce mam całą... O, czekaj, zobaczcie. Show me the money. Show me the money. Show me the money, money. Jestem raperem, bo... Nie no, dobra. Nie, dobra. A piesek jest najlepszy, bo jest York. Okej, w drugim sezonie Diego i Leon się nią biją, a w trzecim sezonie Leon i Alex. Oczywiście w każdym sezonie musi być Leon. Bo w każdym sezonie Leon musi wygrać. Dobrze, a więc mogę wam pokazać parę grafik. Grafiki, no, z Violettą. W każdym sezonie. To jest sezon pierwszy. Nie wiem, czy w ogóle mi tak dobrze pójdzie to. <laughs> Ja niestety umiem tylko tak pokazywać, nie umiem jeszcze z komputera pokazywać, że i nagrywać i pokazać, bo to mnie trochę kosztuje jakąś kamerę, taką jakąś inną, a ja to nagrywam niestety z kamery internetowej, ale jakiś filmik jest, to jest bardzo ważne. Szybko, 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 szybko. Fast, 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 fast. Czekaj, tu, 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 tu. A nie widać, a pamięć mi się kończy. O, jest. Dobra. Violetta Castillo, główna bohaterka pierwszego, drugiego i trzeciego sezonu. Oj.
Co się dzieje, kurde? I trzeciego sezonu. Następnie Violetta drugi sezon, bohaterka, główna bohaterka drugiego sezonu. I Violetta trzeci sezon, główna bohaterka, nie mogę tak. Główna bohaterka trzeciego sezonu. Tutaj widać napis właśnie piękny. O, nie mogę powiększyć. Violetta. To jest Violetta, już ładnie. Zobaczcie. Pierwszy sezon ma całe takie włosy. No w ogóle nie jest aż taka ładna. Zobaczcie, jak się ubranie nosi. Drugi. A to pokażę wam jakieś całe zdjęcie z drugiego sezonu. O. To jest jej zdjęcie z pierwszego sezonu. Widzicie, jakaś taka bluzka tęcza, taka... Czekajcie. O, tu jest lepszy widok na niej. Tu jest pierwszy sezon. W ogóle taka bluzka, taka nudna, można powiedzieć. Gdzie jest drugi sezon? O, czekaj. Tu. Sorki, że tak musicie długo czekać, ale w ogóle nie ma drugiego sezonu tu, czy coś. A wracając do tego, że Violetta to był był i będzie jeden z moich ulubionych filmów. Tu jest właśnie ta Violetta w drugim sezonie, już ma troszkę mniej sztywniejsze ubranie. Oczywiście nie mogę znaleźć innego zdjęcia, tylko takie. O, a w trzecim sezonie Violetta, żeby podobać się Leonowi, chce zobaczyć, że Leon jest jej ufny i przebiera się za Roxy właśnie. Tu jest piękna Roxy, tu była piękna Roxy, już jej nie ma. A Violetta, sezon trzeci. Ej, piszcie w komentarzach, kto był na Violetta Live, czy coś takiego. Czekaj. O, tak mi lepiej, bo wtedy nie widzicie moją twarz. Tak, mam plan. Dada. Tak. I żebyście widzieli całe ubranie Violetty. Violetta 3.
Violetta ma tutaj bardzo ładne ubrania. Jakbym pokazywała cały trzeci sezon, to po prostu tu jest pierwsza. Bardzo ładny taki styl rock, bardzo rock. Tu jest drugi, już do piosenki Under It All. Trzecie. Violetta słuchająca muzyki. Czwarte Viola ze swoim dziennikiem. Mam takie dwa same. No bo dostałam kiedyś na urodziny i mama mi normalnie kupiła. Tu jest jeszcze raz Violetta ze swoim pięknym dziennikiem. Jeszcze raz Violetta ze swoim pięknym dziennikiem. Violetta. To już widzieliście. O, a nie, to widzieliście. O, to jest Violetta ze słynną Ludmiłą w trzecim sezonie, już jej siostrą. To widzieliście. Angie wychodzi do Hermana? Nie wiedziałam. Dobra. Violetta, trzy postacie. Może będą tam wszystkie postacie, opowiem wam prawie wszystkie życiorysy każdej postaci. Powiem wam, która gdzie mieszka. Dobrze? Okej. No nie wiem, gdzie one mieszkają, ale jakoś spróbuję. Główna postać, czyli Violetta, no to chyba wiecie. Czekajcie chwilkę. O, tak. Tutaj mamy Klamenko, czy jak Clemento, czy jakoś tam nazywał. Jego tata nie chce, żeby chodził do studia, on w ogóle myśli, że jego tata, że on chodzi na lekcję pianina i takie tam rzeczy i do normalnej szkoły, i że będzie taki jak on, a on chodzi do studia On Beat i nikt o tym nie wie, że on, i on się w ogóle podaje jako Alex i to najbardziej każdego wkurza, bo znaczy no wkurza, no często jest w takich sytuacjach, że może się okazać, że on wchodzi do studia. Tutaj jest Francesca. Pewnie bardzo dużo ludzi już zna Franceskę, bo ona jest całe trzy sezony z Violą i z Kami. I właśnie Francesca, jak widzicie, ma czarne włosy, bardzo ładnie się ubiera i to jest jedna z najlepszych koleżanek Violetty. Ja. Tak szybko pokażę jeszcze. A w ogóle opis postaci. A dobra, nie mogę tak zrobić opisu. O, Kamila to jest niestety drugi sezon. Tu jest też jedna z najlepszych koleżanek Violetty. Jeszcze tak muszę streszczać. O, tutaj można widzieć Gery. Się przebiera, to jest właśnie Gery.
Tu Violettę to już chyba znacie, no bo to jest główna bohaterka. Co się dzieje? Wszystko? Przepraszam was na chwilę, ale coś mi się tam siło ładuje, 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 ładuje. Nie chcę załadować. Gdzie? Czarna. O, mogę pokazać na komputerze. Viola. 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 Co to jest, kurna? Jest tam też Ludmiła, Leon, o którym już wcześniej mówiłam, i takie tam inne postacie. I no ja już muszę kończyć i dalsza część tego vloga będzie już zaraz, a więc papaski mówi Epcia ma hepcia.